Tylko trzy witaminy, aby zatrzymać częste oddawanie moczu w nocy. Czy zdarza ci się budzić kilka razy w nocy, bo musisz iść do łazienki? Jeśli tak, to wiesz, jak bardzo to potrafi być uciążliwe. Może myślisz, że to normalne i po prostu część starzenia się, ale częste nocne oddawanie moczu, czyli nokturia, może mieć znacznie głębsze przyczyny. To nie tylko drobna niedogodność, to coś, co zaburza twój sen, odbiera energię i obniża jakość życia. W rzeczywistości może być to także sygnał poważniejszych problemów zdrowotnych, takich jak cukrzyca, infekcje pęcherza moczowego czy nadreaktywny pęcherz. Jeśli masz cukrzycę lub podwyższony poziom cukru we krwi, twoje nerki pracują intensywniej, aby pozbyć się nadmiaru cukru z organizmu. To sprawia, że produkujesz więcej moczu i częściej musisz wstawać w nocy. A jeśli sen jest nieustannie przerywany, organizm nie może się w pełni zregenerować. Budzisz się zmęczony, brakuje ci energii, a to wpływa na twoje codzienne życie. Jeden z moich znajomych, zanim dowiedział się, że ma cukrzycę, budził się co dwie godziny, czując silną potrzebę pójścia do łazienki. Był przekonany, że to normalne i że po prostu organizm się starzeje. Dopiero po diagnozie zrozumiał, że winowajcą jest wysoki poziom cukru we krwi. Kiedy wprowadził zmiany w diecie i zaczął lepiej kontrolować poziom cukru, zauważył ogromną różnicę. Nagle przestał budzić się tak często, a jego sen stał się znacznie głębszy. W końcu zaczął się budzić wypoczęty. Nokturia to coś, czego nie powinno się ignorować. Może być łatwo ją zlekceważyć, uznać za naturalny efekt starzenia albo po prostu przyzwyczaić się do nocnych pobudek. Ale jeśli nie zareagujesz, problem może się pogłębiać, wpływając nie tylko na twój sen, ale także na zdrowie całego organizmu. Częste nocne wizyty w toalecie mogą utrudniać kontrolę poziomu cukru we krwi, co zwiększa ryzyko powikłań. Dobra wiadomość jest taka, że nie zawsze trzeba sięgać po leki, żeby sobie z tym poradzić. Istnieją trzy kluczowe witaminy, które mogą pomóc zmniejszyć częstotliwość nocnego oddawania moczu. Wspierają zdrowie pęcherza i pomagają organizmowi wrócić do równowagi, a przy tym nie powodują skutków ubocznych, które mogą występować przy stosowaniu leków. Wiele osób zauważyło, że po wprowadzeniu ich do codziennej diety liczba nocnych wizyt w toalecie znacznie się zmniejszyła. Zanim przejdę dalej, mam do Ciebie prośbę. Jeśli uważasz ten temat za ważny i chcesz dowiadywać się więcej o zdrowiu i naturalnych sposobach na poprawę jakości życia, polub ten film i zasubskrybuj mój kanał. Dzięki temu będziesz na bieżąco z kolejnymi wartościowymi materiałami. A teraz przyjrzyjmy się bliżej tym trzem witaminom i zobaczmy, jak mogą pomóc Ci spać spokojnie całą noc.
Numer jeden. Witamina D. Budzisz się w nocy, czujesz nagłą potrzebę skorzystania z łazienki. Idziesz, wracasz do łóżka, ale sen już nie przychodzi tak łatwo. Rano jesteś zmęczony, rozbity, a kolejny dzień zaczyna się od niewyspania. Znasz to uczucie? Jeśli tak, nie jesteś sam. Nokturia, czyli częsta potrzeba oddawania moczu w nocy, to problem, który dotyka wielu osób. Może wynikać z różnych przyczyn, ale jest jedna rzecz, na którą rzadko zwraca się uwagę. Witamina D. Być może myślisz o niej tylko w kontekście mocnych kości i odporności, ale jej rola jest znacznie większa. Twój organizm posiada receptory witaminy D w pęcherzu, co oznacza, że jest ona niezbędna do jego prawidłowego funkcjonowania. Gdy poziom tej witaminy spada, pęcherz może stać się nadwrażliwy, a ty zaczynasz budzić się w nocy częściej, niż byś chciał. Brzmi znajomość. To jednak nie wszystko. Witamina D odgrywa też kluczową rolę w utrzymaniu sprawności mięśni, w tym tych, które odpowiadają za kontrolowanie oddawania moczu. Jeśli są osłabione, mogą działać mniej efektywnie, co prowadzi do nagłych parć i konieczności częstego korzystania z toalety, zwłaszcza w nocy. Na szczęście masz na to wpływ. Twój organizm potrafi samodzielnie produkować witaminę D, ale potrzebuje do tego światła słonecznego. Już piętnaście do dwudziestu minut dziennie na świeżym powietrzu może znacząco poprawić jej poziom. Jeśli jednak rzadko przebywasz na słońcu, warto wzbogacić dietę w produkty, które są jej dobrym źródłem. Tłuste ryby, takie jak łosoś czy makrela, nabiał, jajka, a nawet wzbogacone płatki śniadaniowe mogą pomóc Ci dostarczyć odpowiednią ilość tej witaminy. A co jeśli nadal masz jej za mało? W takiej sytuacji warto rozważyć suplementację, zwłaszcza w okresie jesienno-zimowym, gdy słońca jest mniej. Regularne dbanie o właściwy poziom witaminy D to nie tylko korzyść dla Twoich kości i odporności, ale także klucz do spokojniejszego snu i mniejszej liczby nocnych pobudek. Nie pozwól, by brak tej jednej witaminy odbierał Ci komfort odpoczynku. Daj swojemu organizmowi to, czego potrzebuje i przekonaj się, jak duża może być różnica. Zatrzymaj się na chwilę. Jeśli uważasz, że te wskazówki są przydatne, nie zapomnij polubić tego filmu oraz zasubskrybować kanał, klikając przy tym również ikonkę dzwoneczka. Teraz wróćmy z powrotem do filmu. Numer dwa. Magnez. Drugi na liście to magnez. To minerał, który może być twoim sprzymierzeńcem w walce z częstymi wizytami w toalecie w nocy. Może nie zastanawiałeś się nad tym wcześniej, ale magnez odgrywa ogromną rolę w regulacji pracy pęcherza. Jeśli masz niedobór tego pierwiastka, mięśnie pęcherza mogą być zbyt napięte i nadreaktywne, co prowadzi do częstych skurczów i nagłych parć, które wyrywają cię ze snu.
Gdy w organizmie jest wystarczająco dużo magnezu, nerwy odpowiedzialne za wysyłanie sygnałów do pęcherza są lepiej kontrolowane, a sam pęcherz może przechowywać mocz dłużej bez niepotrzebnych skurczów. To oznacza mniej przerw w śnie i mniej uciążliwego wstawania w środku nocy. Nie chodzi tylko o komfort. Lepsza jakość snu przekłada się na twoje samopoczucie, poziom energii i zdolność koncentracji w ciągu dnia. Badania sugerują, że osoby cierpiące na nadreaktywny pęcherz mogą odczuć znaczną poprawę po uzupełnieniu magnezu w diecie. Dzięki temu minerałowi skurcze mięśni gładkich w pęcherzu stają się mniej intensywne, co sprawia, że organizm może zatrzymać mocz na dłużej. To prosty sposób, aby ograniczyć częste budzenie się i wreszcie się wyspać. Jeśli zastanawiasz się, jak dostarczyć sobie odpowiednią ilość magnezu, rozwiązanie jest na talerzu. Sięgaj po zielone warzywa liściaste, takie jak szpinak i jarmuż. Jedz więcej orzechów, zwłaszcza migdałów i nerkowców. Dodawaj do posiłków pestki dyni i słonecznika, a zamiast białego ryżu wybieraj pełne ziarna, takie jak quinoa czy brązowy ryż. Jeśli jednak trudno ci dostarczyć magnez wyłącznie z pożywienia, warto rozważyć suplementację, zwłaszcza jeśli zauważasz u siebie objawy jego niedoboru, takie jak skurcze mięśni, zmęczenie czy problemy z koncentracją. Nie lekceważ roli magnezu w codziennym funkcjonowaniu organizmu. Dbając o jego odpowiednią ilość, możesz nie tylko poprawić pracę pęcherza, ale także zadbać o spokojniejszy sen i większą równowagę w ciele, a to przełoży się na lepsze samopoczucie każdego dnia. Numer trzy. Witamina C. Być może kojarzysz ją przede wszystkim jako wsparcie dla odporności, ale jej działanie sięga znacznie dalej. Ma też kluczowy wpływ na zdrowie twojego pęcherza. Jeśli budzisz się w nocy, bo czujesz nagłą potrzebę oddania moczu, możliwe, że to właśnie brak tej witaminy odgrywa tutaj dużą rolę. Twój pęcherz nie zawsze wysyła ci sygnał o potrzebie wizyty w toalecie dlatego, że jest pełny. Czasem to efekt stanu zapalnego, który drażni układ nerwowy i sprawia, że czujesz nieustanną potrzebę oddania moczu, nawet jeśli w rzeczywistości nie ma takiej konieczności. Witamina C ma silne właściwości przeciwzapalne, dzięki czemu pomaga uspokoić te sygnały i ograniczyć częste wizyty w toalecie, szczególnie w nocy. Ale to nie wszystko. Witamina C odgrywa też ogromną rolę w produkcji kolagenu, białka, które jest fundamentem twoich tkanek, także tych budujących pęcherz. Z wiekiem jego poziom spada, a to oznacza, że pęcherz traci swoją elastyczność i trudniej mu utrzymać większą ilość moczu.
Efekt? Częstsze budzenie się w nocy i przerywany sen. Jeśli dostarczysz organizmowi wystarczającą ilość witaminy C, pomożesz mu odbudować te struktury i wzmocnić pęcherz, by pracował wydajniej. To jednak jeszcze nie koniec jej zalet. Witamina C działa jak tarcza ochronna, zabezpieczając komórki pęcherza przed stresem oksydacyjnym. To właśnie ten proces może osłabiać jego funkcjonowanie i prowadzić do podrażnień, które sprawiają, że czujesz częstszą potrzebę oddawania moczu. Niektóre badania sugerują, że osoby, które spożywają odpowiednią ilość witaminy C, rzadziej doświadczają tego problemu. A gdzie ją znaleźć? Możesz sięgnąć po suplementy, ale najlepszym rozwiązaniem jest dostarczanie jej w naturalnej formie. Pomarańcze, cytryny, grejpfruty, truskawki, borówki, papryka czy brokuły. Te produkty to prawdziwa skarbnica witaminy C. Dodając je do swojej codziennej diety, nie tylko wspierasz swój pęcherz, ale też wzmacniasz cały organizm. Jeśli więc często budzisz się w nocy z powodu nagłej potrzeby oddania moczu, być może twojemu organizmowi brakuje właśnie tej jednej, niewielkiej, ale niezwykle ważnej witaminy. Teraz, gdy już wiesz, jakie witaminy mogą pomóc w walce z nokturią, porozmawiajmy o zmianach w codziennym stylu życia, które mogą jeszcze bardziej ograniczyć nocne wizyty w łazience. Jeśli budzisz się kilka razy w nocy, pierwszym krokiem jest zwrócenie uwagi na to, co pijesz i kiedy to robisz. Ostatnią szklankę wody najlepiej wypić co najmniej dwie godziny przed snem. Jeśli masz ochotę na coś ciepłego, wybierz herbaty ziołowe, takie jak rumianek, melisa czy skrzyp polny, które mogą pomóc wyciszyć pęcherz zamiast go pobudzać. Unikaj kofeiny i alkoholu, bo oba te składniki działają moczopędnie i mogą sprawić, że twój pęcherz będzie pracował na pełnych obrotach wtedy, gdy ty chcesz spać. Jest jeszcze jeden trik, który może ci pomóc. Uniesienie nóg na kilka minut przed snem. Jeśli w ciągu dnia spędzasz sporo czasu na nogach lub masz skłonność do zatrzymywania wody w organizmie, płyny mogą gromadzić się w dolnych partiach ciała. Gdy potem kładziesz się do łóżka, organizm zaczyna je przetwarzać i wysyła cię do łazienki. Unosząc nogi przez kilkanaście minut, pozwalasz, by nadmiar płynów został usunięty wcześniej, a nie dopiero w środku nocy. Ale to nie wszystko. Jeśli chcesz poprawić kontrolę nad pęcherzem, kluczowa jest także aktywność fizyczna i ćwiczenia wzmacniające mięśnie dna miednicy. Silniejsze mięśnie to większa kontrola nad potrzebą oddawania moczu i mniejsze ryzyko nagłych parć. Jeśli jeszcze nie próbowałeś ćwiczeń Kegla, warto się nimi zainteresować. To proste techniki, które możesz wykonywać niemal w każdej chwili, nawet siedząc przy biurku czy oglądając telewizję.
Wystarczy kilka minut dziennie, by stopniowo zauważyć poprawę. Zmieniając nawyki i wzbogacając dietę o odpowiednie witaminy, możesz w naturalny sposób ograniczyć częstotliwość nocnych wizyt w łazience i w końcu budzić się wypoczęty. Pamiętaj jednak, że jeśli objawy nie ustępują, warto skonsultować się z lekarzem. Nokturia może mieć różne przyczyny, a czasem jest sygnałem poważniejszych problemów zdrowotnych, takich jak cukrzyca, problemy z prostatą czy zaburzenia hormonalne. Profesjonalna konsultacja pomoże Ci znaleźć najlepsze rozwiązanie dostosowane do Twoich potrzeb. A jeśli chcesz dowiedzieć się, jakie poranne nawyki są kluczowe dla osób z cukrzycą, kliknij w film, który właśnie wyświetla Ci się na ekranie. To pięć prostych działań, które mogą znacząco wpłynąć na Twoje zdrowie. Sprawdź je teraz. Na sam koniec chcielibyśmy przypomnieć, że nie jesteśmy lekarzami, a ten film ma jedynie charakter informacyjny.